Moi drodzy, dzisiejszy wieczór to M T V European Music Awards Pre-Party, czyli właśnie tutaj dowiemy się, kto jest według M T V najlepszym polskim wokalistą. Ale ja już wiem, wiem, wiem i jest to Kamil Bednarek. Kamilowi od razu gratulujemy, a my zaczniemy rozglądać się, co właściwie tutaj się wydarzy. Wiem, że będzie ekipa z Warsaw Shore, idę jej wypatrywać, a tymczasem zobaczmy, co dzieje się na scenie tam.
Ja jestem ogromną fanką Bednarka <laughs> i przyszłam dzisiaj zobaczyć, jak występuje na scenie. I nawet moim marzeniem małym jest, żeby mi kiedyś zaśpiewał tak w domu, tylko dla mnie. No może niekoniecznie tylko dla mnie, ale dla, dla mnie i moich znajomych.
I jeśli e, mówimy o tych wszystkich nominowanych osobach z Polski, które e, zaliczały się do tej kategorii, czyli polski artysta M T V e, E M A, to ja liczyłam na Bednarka i bardzo się cieszę, że on wygrał. Sama na niego głosowałam, nabijałam mu te głosy w każdej wolnej chwili, także super.
Cóż to jest za kosmiczna kreacja dzisiaj?
Sama nie mogę uwierzyć, że to ubrałam. <laughs> Naprawdę. Słuchaj, e, tę sukienkę kupiłam rok temu w Los Angeles i tak przywiozłam ją do Polski i mówię, <laughs> nie wiem, gdzie ją ubiorę. I dzisiaj akurat była taka okazja, myślę, że no, ta, ta kreacja jest stosowna.
Na tej imprezie jesteście dwie. Natalia Siwiec i Monika Pietrasińska. Czy ktoś już krzyczał do ciebie Natalia, Natalia? Albo do niej Monika, Monika?
Nie, nie krzyczą z racji tego, że my naprawdę nie jesteśmy do siebie podobne. Ehm, I inaczej dzisiaj zupełnie wyglądamy.